Wymiatacze.
Ortograficzni.
Żołnierz, który granic broni.
Piłkarz, co za piłką goni. Malarz z pędzlem od farb brudnym.
Lekarz po dyżurze trudnym.
Na statku dzielny marynarz.
Czarny od sadzy kominiarz. Stolarz, który meble składa.
Weterynarz, co psy bada.
Narciarz w śniegu po kolana.
Piekarz, piekąc bułki z rana.
Szlifierz, który metal tnie.
Kucharz, co swe dania je.
Bibliotekarz wśród swych ksiąg.
Pisarz podczas twórczych mąk.
Rycerz, który dzierży miecz. Mają jedną wspólną rzecz.
Mają jedną wspólną rzecz. Pomyśl chwilę, czy już wiesz?
Kończą się na aż i esz.
Kiedy męski zawód znasz.
Który kończy się na aż.
Nie każ męczyć się swej główce. Pisz RZ w takiej końcówce.
Proszę, polubcie nasz film i subskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy.